Cześć! Dzisiaj pierwszy raz zarejestrowałam się w systemie parkrun. To jest mój indywidualny kod uczestnika. Idę biegać, chociaż pogoda jest okropna. Spójrzcie, co się dzieje. Jest szaro, ponuro, zacina wiatr, jest mrzawka, przy tym nie jest za ciepło, ale trzeba było się zmusić do wstania z łóżka, do odbycia tego biegu. Myślę, że będzie fajnie, będę mogła się sprawdzić. Będzie to dystans 5 km. Sobota, godzina 8:38, także już nie jest tak wcześnie. No, ja muszę jechać samochodem niestety, nie mieszkam w centrum, muszę tam dotrzeć jakoś. To jest fajny system. Po jednorazowej rejestracji w parkrun możemy brać udział w dowolnym miejscu na świecie w takim biegu. Jest on organizowany w całości przez wolontariuszy. No i zobaczymy, jak to będzie. Zdam wam relację, jak mi poszło. No dzisiaj nie będę się ścigać, chcę po prostu się sprawdzić, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że wytrzymam. Zaraz się zacznie. Ten wiatr jest po prostu straszny. No ale chyba jestem w połowie, nie ma dystansu. Ale na razie jest fajnie, nie jest za zimno. Tylko w ręce. Zapomniałam rękawiczek i odmarzają. Przy okazji piękny widok na morze, na zatokę. Jest Gdynia. I jakie są właśnie uroki biegania. Można sobie pooglądać, pooddychać świeżym powietrzem. A one są leniwe, one nie biegają. Takie ładne obrazki na spadochronie. Już chyba jest bliżej niż dalej do końca. Uff. No i po biegu 5 km zaliczone. Było ciężko z wiatrem w twarz, no ale dałam radę. Nie wiem, jaki wynik będzie, to okaże się, jak wyniki będą na stronie. Małe rozciąganie jeszcze na świeżym powietrzu i można jechać do domu, albo raczej do pracy. To do zobaczenia. Cześć.